Cześć, witam wszystkich, ja jestem Seba, a przed wami odcinek Door Kickers 2. Mamy tutaj grę z widokiem z góry. Jest to gra taktyczna, może i też trochę strategiczna. Przejmujemy w niej dowodzenie nad oddziałem sił specjalnych, tak? I będziemy uczestniczyć w akcjach przeciwko organizacjom terrorystycznym Bliskiego Wschodu oczywiście. <laughs> Dobrze, słuchajcie, zanim zaczniemy misję, to zobaczcie sobie taki wstęp do tego, tak?
Eyes on the target.
Free to engage. Clear. Hands now. Hey, enemy! Tango down. Under fire! Look out!
Ok, i mamy tutaj menu gry. Mamy kampanię. Ja tutaj mam na razie jej niedostępne. Mamy też współpracę online, możemy grać online. No i tutaj mamy te podstawowe misje, które musimy wykonywać. Ja tutaj sobie już jedną misję zrobiłem z tego powitania żółtodziobów, no bo to jest sam początek. Mamy jeszcze tutaj, pewnie jeszcze będą misje ze Steama i do pobrania i tutaj mamy własną chyba do stworzenia, ale my sobie zobaczymy tutaj jeszcze raz tą pierwszą misję stąd. Tutaj się troszkę bawiłem, ale my możemy sobie tu
Affirmative.
na przykład dodawać, odejmować różnych żołnierzy, możemy ich tutaj wymieniać i tak dalej, i tak dalej.
Roger.
Mamy tutaj sporo opcji do ogarnięcia. Tutaj jeszcze jest informacje o poszczególnych żołnierzach.
Ale znowu go skasowałem. Nie, on ma tutaj być.
Affirmative.
<laughs> Tutaj mamy jego parametry i tak dalej. Uzbrojenie i wszystko, co potrzeba.
Lock and load. Let's do this.
Dobra, załadowali się. Stój, tu, stój, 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 stój. Ten pierwszy już jest tutaj ustawiony. Skierowany jest widokiem w tą stronę, bo możemy widok tymczasowy ustawić, a możemy też na przykład ustawić z kontrolem widok, że on ciągle będzie nam się przemieszczał, patrząc tylko w jednym kierunku. Dobra, spróbujmy na razie tego pierwszego, niech przejdzie. Tutaj nam sprzątnie tych dwóch. Dajmy sobie pauzę. Tak jak mówię, ja w tą pierwszą misję już grałem, także mniej więcej tutaj akurat w tej <laughs> misji wiem, o co chodzi. Dobra, teraz tak, ja bym sobie go chciał przemieścić gdzieś może bliżej tych drzwi, żeby nam zasięg, o, dotąd. I odtąd niech nam patrzy w tą stronę. A ten drugi musiałby gdzieś podejść może bardziej tu, żeby miał zasięg w tą stronę. Dobra, i niech... Albo nie, tutaj niech patrzy chwilę w tą. A dlaczego mi tą trasę źle ten tak ustawił? Damy go tutaj i odtąd niech mi patrzy w tą stronę, jeśli dobrze zrozumiałem.
Got him.
Brawo, mamy następnego sprzątniętego.
No tangos.
Zróbmy sobie pauzę. Tego ustawmy może w tą stronę i on by musiał przejść, żeby mieć widok pomieszczenia tu. A tego bym ustawił w tą stronę, ale tutaj chyba już żadnego nie było. No ale to tego nie wiemy, czy mamy kogoś tam, czy nie mamy, tak? Okej. Tu jest czysto. Teraz tak, teraz trzeba by jednego wysłać w tą stronę. Niech pilnuje, a tego wyślemy i odtąd niech już patrzy w tą stronę. Bo musimy zajrzeć do tego pomieszczenia następnego. A ten się cały czas ustawił, ale dobra. Pauza. Zwiększyć trzeba by widok w pomieszczeniu.
A ten niech patrzy tak.
Tango down.
No i bardzo dobrze.
Clear.
Następnego mamy zdjętego. Musimy też uważać z tego, co wiem tutaj, bo mamy okna. Tutaj mamy zasłony, to prawda? To nas nie widać, ale jakbyśmy przechodzili gdzieś przy takich normalnych oknach odsłoniętych, a na zewnątrz będzie przeciwnik, no to jest duże prawdopodobieństwo, że nas odstrzeli, tak? Bo będzie miał jak nas na widelcu. Dobra, teraz trzeba by przestawić ich troszkę dalej. Tutaj nie ma co za dużo kombinować, bo my musimy dostać się do następnego pomieszczenia. Tutaj go postawię w drzwiach. I niech mi tutaj patrzy mniej więcej w tą stronę. Dobra. A tego bym postawił, w sumie dużego wyboru nie ma, też go trzeba gdzieś tutaj przestawić. Ten będzie miał jeszcze większy zasięg na pomieszczenie. Dobra, może tak będzie git. Nikogo nie ma. Tego musiałbym wystawić tu. A tego w sumie kawałek dalej. Nie wiem, czy zaryzykować dwoma, czy jednym. Dobra, tego wystawimy też w tą stronę, no bo musimy oczyścić tą część pomieszczenia. Oni go nie widzą? Stąd go zobaczy, a ten go stąd zobaczy. Czy go nie zobaczy? A! Dwóch tu było, cholera, no.
Got one. Clear.
A teraz, dobrze, pauzę i może bym... Zostało w sumie jeszcze jedno pomieszczenie. Tego bym ustawił w tą stronę. Niech nam przejdzie wzdłuż samochodu i tu go może damy. A tego postawimy tak. I tutaj niech nam patrzy już w tą stronę. Ten jest ustawiony cały czas w tym kierunku.
Nie, może tak. Aha, dobra, to teraz tylko zmieniłem. Ej, no co jest grane? Tutaj niech nam patrzy w tą stronę, tą, a na końcu bardziej w tą stronę. Nic. A musi coś jeszcze być, bo jeszcze misja się nie skończyła, to musi ktoś tam jeszcze być schowany. No właśnie.
Good job. Mission complete.
Good job, ok, good job. Dobra, kontynuuj.
Lock and load. Let's do this.
Przeciągnij ścieżkę przez drzwi, aby wykonać domyślną akcję, czyli kopa w drzwi i wchodzimy. Na punkcie nawigacyjnym wyświetlić więcej opcji przejścia. Aha, możemy po cichu drzwi otworzyć. Jak będzie stał tyłem, to nas nie zauważy. Dobra. Granat za ściany możemy rzucić. Czyli dajemy go tu, rzucamy granat i później wchodzimy. Aha. Możesz też obchodzić się z drzwiami bez wystawiania się na niebezpieczeństwo przez ich otwarcie. Czyli ja... Dobra, dobra. Zamknij. Co my tu mamy? Ewakuuj wrogi kluczowy cel. Musi on przeżyć. Wyeliminuj wszystkich terrorystów opcjonalnie. Przeciwnik ma przewagę liczebną, więc użyj granatów błyskowych. Aha, czyli tutaj zaczyna się zabawa z granatami. Wsparcie snajperskie. Nie wiem, czy to nie będzie to. Dobra, zobaczmy.
Aha. No i zarąbiście, dwóch mamy z głowy. Mamy uwolnić zakładnika, tylko teraz jest dobre pytanie, gdzie ten zakładnik jest schowany? Gdzieś tu, czy gdzieś tu? <laughs> Dobra, na pewno musimy się wydostać z tego pomieszczenia. Jemu bym dał, żeby kucnął.
Wilco.
Przeszedł tu. Drzwi mi niech otworzy normalnie, bez kopa.
Roger.
Później niech przejdzie w tą stronę. Będzie miał widok szeroki. I niech będzie skierowany tutaj odtąd już w tą stronę. A ten drugi niech przejdzie za niego. I niech patrzy może w tą stronę. Lekko w tą stronę. Ten będzie widział za drzwiami tyle. Słabo.
Got one.
Ale poszło dobrze. <laughs> Poszło dobrze. Ten kucnięty, ten nad nim krył. Dobra, nie ma źle.
No tangos.
Teraz tak, tego bym musiał na pewno odwrócić w tą stronę. Nie wiem cholera, w których pomieszczeniach są... Musiałbym sprawdzić to pomieszczenie tutaj. Drzwi są już otwarte. Dobra, tutaj nam będzie patrzył, mamy zasięg na tyle. A ten drugi by musiał też przejść mniej więcej tak samo, tylko w tą stronę. I niech już patrzy bardziej może tak. Temu też damy kucnięcie.
Wilco.
Dobra, tutaj mamy czysto.
Teraz ja bym może wziął tego jednego. Spróbował tego rzutu tym granatem. Dobra, tu mi drzwi otwórz po cichu i tu byś mi rzucił granatem odłamkowym.
Wilco.
Tu. A tego byśmy dali mniej więcej tak i niech patrzy w tą <laughs> stronę. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie jestem z mistrzem w tych grach, ale <laughs> zobaczymy. W sumie się trzeba czegoś czasami nauczyć, tak? Dobra, lećmy, zobaczmy o co...
Frag out! Got him!
O, trochę...
Clear!
Mam nadzieję, że nie zabiłem tego... A nie, nie zabiłem, bo już by był pewnie koniec misji, <laughs> jakbym go zabił. Dobra, ten się troszkę go ogłuszył ten granat. Mamy uraz, ale czy tutaj da radę go jakoś opatrzeć albo coś? A, myślałem, że będą do niego jakieś opcje.
Comms check, how copy?
Jakieś opcje leczenia jeszcze. Może by tak dało się go opatrzeć troszkę. Uraz. No nie ma, nie widzę tutaj żadnej opcji, którą mógłbym go podleczyć. Będę musiał na niego uważać, tylko nie ma też żadnego wskaźnika. Żadnego wskaźnika nie widzę, ile, że tak powiem, zostało mu jeszcze życia, nie? Ale dobra, te pomieszczenie mamy czyste. Te pomieszczenie mamy czyste. Tu jeszcze w łazience ktoś może być. Dobra, tu możemy przejść.
A, jestem na aktywnym tym. Zatrzymam sobie. Otwórzmy drzwi po cichu.
Wilco.
Wyjdźmy i wyjdźmy. I ten tutaj niech patrzy w tą stronę, a ten tak samo odtąd niech nam patrzy już w tą stronę, bo tą stronę mamy wyczyszczoną. Dobra. Ten jest ranny. Tak, ten jest ranny. Trzeba by jeszcze sprawdzić. Trzeba by jeszcze sprawdzić tą łazienkę tutaj. No to nic. Może podejdźmy tu. Za zakrętu byśmy otwarli drzwi po cichu.
Wilco.
I później wejdę. Tak, w sumie dwóch tam nie ma sensu pchać. A, czysto. Dobra. Nie, chwila, ja bym mu to może... Nie chcę zamykać drzwi. Ścieżkę bym chciał skasować. Tego bym postawił tu. Niech nam otworzy drzwi, ale po cichu.
Roger.
<clears throat> Niech rzuci granat ogłuszający. <clears throat> A tego damy tu. Odtąd niech patrzy w tą stronę. Właściwie, no dobrze, niech patrzy w tą stronę, a ten Ten niech nam patrzy tutaj w tą stronę. Rzuci granatem. Okej.
Flashbang out!
Take cover!
Target located. Hands in the air! Tango down. Man down!
Ach, sprzątnęli mi jednego, no nie, no serio.
Yeah! Wait here.
Ale to zmaściłem. Pauzę. Może mi się jeszcze uda tą misję skończyć.
Roger. Tango down.
Co prawda jednym, ale tutaj mi zostało ostatnie pomieszczenie. Przesuńmy się kawałek.
Stay here.
O!
Camp here. Stay here.
Teraz pytanie za 100 punktów. Czy on jest tam sam? Czy tam ktoś jeszcze jest w tym pomieszczeniu? To jest dobre pytanie. Tak to mi to nie bardzo coś.
Wait here.
Tu mi się troszkę odsłoni tego pomieszczenia. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę.
Got him.
A!
Clear.
Teraz jest clear, to fakt. Snajper, tutaj tak, tu jest czysto, tu czysto, tu czysto. Troszkę to zmaściłem, bo zmarnowałem nam jednego człowieka.
Hands now! Primary target secure.
Good job. Mission complete.
O! Udało mi się. Niestety straciłem jednego człowieka. <laughs> Ale jakbym tak troszkę pograł. Aczkolwiek powiem wam, że nawet chyba sobie może pogram, bo w sumie nawet fajnie się w to gra. Trzeba troszkę pogłówkować, pokombinować, ale gra jest całkiem przyjemna. Dobrze. Powrót do menu. Dwie misje mam zaliczone. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Tyle wam w sumie chciałem pokazać, bo nie będę z tego robił za bardzo żadnej serii ani nic. Chciałem wam po prostu tylko zaprezentować mniej więcej co i jak. Może wam się gra spodoba. To już pozostawiam oczywiście w waszej ocenie. Ja tutaj nie chcę ani wychwalać, ani krytykować. Także podejmiecie sobie sami decyzję. A co? A ja będę kończył ten odcineczek i oczywiście jeśli wam się odcineczek podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, udostępnijcie, jeśli możecie. I trzymajcie się do następnego odcinka. I co? Do zobaczenia!